Piotrze, rok temu rozmawialiśmy na Kongresie Polska Chemia, też na scenie, mieliśmy panel dyskusyjny. Rozmawialiśmy o tym, że sztuczna inteligencja wchodzi do przemysłu z coraz większą siłą. A dzisiaj spotykamy się ledwie dwanaście miesięcy później, no i będziemy rozmawiać teraz o konkretnych rozwiązaniach. I przygotowując się do tej rozmowy, zasięgnąłem do raportu E Y z marca tego roku. Raport jest zatytułowany Jak polskie firmy wdrażają sztuczną inteligencję. I wynikają z niego takie trzy ciekawe dane, które sobie wynotowałem. Po pierwsze, branża produkcyjna i tutaj na potrzeby naszych rozmów, no powiedzmy, że, że branża produkcyjna, do branży produkcyjnej zaliczamy jak najbardziej sektor chemiczny. Notuje najwyższy odsetek zakończonych wdrożeń A I spośród wszystkich branż. To jest trzydzieści procent firm przeszło pierwszy etap implementacji. Poza tym produkcja jest też obszarem, w którym priorytet dla rozwiązań A I jest najwyższy. Aż sześćdziesiąt pięć procent firm, które wzięły udział w tym badaniu, no właśnie z gałęzi gospodarki, z gałęzi produkcyjnej, zaznaczyło go jako wysoki bądź bardzo wysoki. I trzecia informacja, że siedemdziesiąt dwa procent firm zamierza zwiększyć inwestycje w obszarze sztucznej inteligencji w ciągu osiemnastu miesięcy. No i moje pierwsze pytanie, Piotrze, do ciebie jest takie, gdzie twoim zdaniem leżą przyczyny tak dużego zainteresowania sztuczną inteligencją w przemyśle? Dlaczego ta sztuczna inteligencja zdobywa tak szybko nasze zaufanie?
Dziękuję za pytanie. Znaczy dzisiaj w ogóle cały dzień właściwie wszystkie, wszystkie panele, które wcześniej były prowadzone, zastanawiamy się tutaj wspólnie de facto, jak, w którym kierunku powinna iść chemia, polska chemia, żeby stać się konkurencyjna, żeby móc konkurować z innymi, z, in, z innymi produktami, nie tylko z Europy, ale z całego świata. Więc na pewno to, co było poruszone, na pewno głównym takim parametrem tym cenotwórczym i tym to jest na pewno cena energii i gaz. Natomiast można też poszukać jak gdyby gdzie indziej oszczędności, a czasami nawet, nawet nie oszczędności, bo jak gdyby yy, dość, dość ważnym aspektem pojawia się, pojawiającym się w, w przemyśle chemicznym czy każdym innym, w każdej innej gałęzi przemysłu jest tak naprawdę problem z pracownikami, ponieważ coraz częściej yy, po prostu ciężko, ciężko pozyskać nowych, nowych pracowników na, na określone stanowiska, a znowu jeżeli tacy pracownicy już się pojawią, to proces przekazywania wiedzy, żeby ci pracownicy nabrali doświadczenia, potrafili, potrafili korzystać z doświadczeń, które były zbierane ileś tam lat, jest naprawdę kłopotliwy. Stąd jak gdyby ta sztuczna inteligencja jest wyjściem naprzeciw, jest jak gdyby dostarczeniem takiego, może nawet nie w cudzysłowie, po prostu wirtualnego pracownika, który w wielu, wielu, wielu płaszczyznach, w wielu sferach Na razie może nie zastąpi, ale bardzo mocno pomaga, ale idzie to tak szybko, tak jak, tak jak, tak jak tutaj Marcin mówił. Niecały rok temu rozmawialiśmy o tym, że to się będzie działo, teraz tak naprawdę to już się dzieje, więc to już nie, nie, nie można mówić, że, że to nas czeka taka rewolucja, tak gdyby my jesteśmy w jej trakcie i ten A I coraz bardziej wchodzi w coraz to inne rozwiązania, w coraz to inne wdrożenia, ale na pewno jest bardzo mocno nas, bardzo mocno nas pomaga. Ja tutaj w tle leci prezentacja, nie będę się, ona po prostu tam, nie, nie będę jej powielał i powtarzał, co tam jest, Państwo widzą, natomiast jak gdyby też tam można zobaczyć, bo tam są jakieś zebrane bardziej w taki sposób zbiorczy te, te fakty, o których tutaj staram się mówić, więc...
Tak jest. No i widzimy właśnie, że takim głównym czynnikiem, jednym z takich głównych czynników, powodów, przyczyn, który przekonuje firm do inwestowania właśnie w sztuczną inteligencję, jest ta luka kadrowa, luka kompetencyjna.
Mhm. To znaczy luka kadrowa, ale też korzystanie już z doświadczeń zebranych, bo tak naprawdę to najgorsze, co można robić, to powielać błędy dwukrotnie. Natomiast jednak ten A I, jeżeli coś zarejestruje, coś, co się już wydarzyło, gdzie na przykład popełniliśmy błąd, to dzięki tej analizie tych danych historycznych, to jak gdyby jest bardzo duża szansa, prawie że pewność, że, te, że ten błąd nie zostanie drugi raz popełniony. Na razie ten A I ma pełnić funkcję takiego jak gdyby doradcy, czyli jednak on jest zawsze w tle i, i decyzja należy do operatora, bo jak gdyby on decyduje, czy pójdzie w tym kierunku, czy, czy w danym. Natomiast no, całkiem możliwe, że tu jest bardzo już krótki, bardzo krótki, że tak powiem, odcinek do pełnej autonomiczności, czyli żeby ten A I tak naprawdę sam podejmował decyzje na bazie właśnie zebranych, zebranych danych, zebranych informacji, czy też budował procedury wręcz, bo też tak naprawdę, jeżeli chcemy, myślimy tu o tym onboardingu nowych pracowników, no to tak naprawdę bazując na doświadczeniach i poprzednich pracowników, bazując na sytuacjach, jakichś anomaliach, sytuacjach awaryjnych, można wręcz zbudować procedury, jak operator czy y, inżynier powinien się zachować w danym, w danym, w danym momencie, w danej sytuacji.
No więc właśnie, skoro mamy rozmawiać o konkretnych rozwiązaniach, no to Piotrze, co my tutaj mamy?
Mhm.
Co przygotowałeś dla nas?
Znaczy, ja chciałem pokazać produkt, który de facto opuścił nasze R and D, czyli, czyli, czyli ten nasz dział, dział tworzenia tego nowego oprogramowania, to jest A B B Ability Industrial Knowledge Vault, czyli po polsku taki skar-, skarbiec wiedzy. Tak naprawdę jest to, jest to właśnie nakładka na wszelkiego rodzaju systemy D C S, systemy raportowe, która zbiera dane historyczne, te dane historyczne analizuje, bazuje również na interakcjach operatora poprzez, poprzez interfejs z systemem i na bazie tego mówiąc, buduje procedury, buduje jak gdyby scenariusze i też, to jest, i, i też jak gdyby, no, no podpowiada w danym momencie. To jest połączenie, my tu akurat ten produkt to jest ko-, nasza kooperacja z, z Microsoftem, gdzie A B B dało platformę Genix, natomiast, natomiast Microsoft zapewnia tą jak gdyby infrastrukturę chmurową i, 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 i ten, i, i język A I, więc jak gdyby to jest w, ty, w tym kierunku to idzie.
Ten nasz, ten nasz produkt, no produkt, jest to oprogramowanie, ale to produkt, właśnie tak jak mówiłem wcześniej. Pierwsza rzecz to jak gdyby te, takie trzy punkty są, czyli wydobądź wiedzę, zarządzaj tą wiedzą i wspieraj swoich pracowników. Czyli wydobądź to jest to, co mówiłem, czyli po prostu powinien, powi-, znaczy zbiera dane historyczne, zbi-, w odpowiedni sposób je kataloguje, tworzy, buduje z tego procedury czy inne rzeczy. Zarządzanie wsparciem A I, no to A I właśnie nie tylko te gołe dane, tylko on jak gdyby robi na nich pewną analizę, daje, daje w kierunki, w których powinniśmy podążać. No i wspiera swoich pracowników tak gdyby poprzez, poprzez aktywnie, aktywnie podpowiadając, co, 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 co powinniśmy robić, jak, jak powinniśmy zadziałać.
Mhm. A gdybyśmy spojrzeli na efekty, efekty w sensie co, co, co pokazują pierwsze założenia mhm. i badania, bo mówisz, że produkt wyszedł z R and D, no to co, co, co tam wyszło?
Tak, znaczy, to znaczy na pewno te cyfry są, te cyfry są mierzone, można oczywiście powiedzieć, że mogę, nawet, ale nawet jeżeli te cyfry byłyby trochę zawyżone, to tak naprawdę patrząc, jakie, jak to są wysokie procenty, naprawdę mogę tu w ciemno powiedzieć, że to, że to jest bardzo duży benefit dla, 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 dla danego zakładu, dla danego, dla danego zespołu ludzi, bo tu jeżeli mówimy o, o choćby o poprawie, poprawie yy, znaczy na przykład ostatni punkt, dziewięćdziesiąt procent, że właściwie, że nie powtórzy się coś ponownie. Czyli to, co mówiłem, jeżeli A I zarejestruje, że dana, była dana usterka, dana anomalia, zareagowaliśmy w dany sposób, ten sposób nie był poprawny, de facto podpowie, co można by zrobić, no to mamy bardzo dużą, prawie dziewięćdziesięcioprocentową pewność, że, że jeżeli będziemy się stosowali do tych zaleceń oczywiście, to jest duża szansa, że jak gdyby tego, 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 tego nie popełnimy. Sprawne, no sprawne zarządzanie, czyli to też, też, też prawie pięćdziesięcioprocentowa tutaj podniesienie wydajności. No i, i yy, no więc mówię, te cyfry są, są naprawdę zachęcające, żeby z tego korzystać. I aha, jeszcze dodam, że jak gdyby ten produkt, on, on nie jest powiązany stricte z, jak gdyby z produktami A B B, bo tak naprawdę to nie jest wymaganie takie, że, że ten produkt musi współpracować czy ze systemami A B B, czy, czy z instalacjami, na których A B B jest obecne. On jest jakby nakładką taką poziom wyżej, czyli tak naprawdę może, może współpracować, może działać w oparciu o, o systemy, systemy sterowania wszystkich vendorów z rynku, jak również systemy raportowe, nie, nie będące tylko A B B, nie będące tylko produktami A B B.
Mhm. No i tak zmierzając już powoli do, do, do końca naszej rozmowy, zapytam o, o, o przyszłość.
Mhm. Mhm.
Zwykle pytam o przyszłość na, na końcu różnych rozmów, które mam przyjemność prowadzić, czy to w ramach Polska Chemia Talks, czy, czy naszych tutaj paneli na, na kongresach, czy innych wydarzeniach Izby.
Okej.
To Piotrze, jak twoim zdaniem będzie wyglądać kolejny etap rozwoju cyfrowego w przemyśle, no i jakie miejsce zajmie w nim A I i jaką wizję ma w tym zakresie A B B?
To znaczy na pewno to, co już chyba powiedziałem dzisiaj, na pewno to idzie w kierunku takiej pełnej autonomiczności, gdyż naprawdę te produkty już pozwalają de facto, żeby pewnymi procesami zarządzać samemu i tak naprawdę to będzie decyzja, to bardziej będzie decyzja chyba strategiczna, czy, czy po prostu który, kto się pierwszy zdecyduje tak naprawdę powierzyć w pełni jakąś instalację w pełni, w pełni oprogramowaniu opartemu na sztucznej inteligencji. I to, to powiązane będzie z wszystkim, z względami bezpieczeństwa, z, z, z regulaminem pracy, natomiast tak naprawdę te rozwiązania już są gotowe. Na pewno na razie mówimy o systemach doradczych, jak gdyby tutaj, które są skierowane na, na pracę operatorów, natomiast też bardzo mocno A B B też mocno pracuje w kierunku tutaj jak gdyby tej części inżynierskiej. Tak naprawdę już teraz te rozwiązania, które posiadamy, które stosujemy, to tak naprawdę one, to oprogramowanie są, stworzyć, są w stanie stworzyć na bazie założeń technologicznych, to nawet nie muszą być schematy technologiczne, czyli na przykład jeżeli dostajemy opis jakiejś instalacji, co ta instalacja ma robić, w jakich parametrach pracować, co robić, to tak naprawdę przy, przy wykorzystaniu tej generatywnej sztucznej inteligencji na, na bazie tego można stworzyć czy systemy, techno, czy, czy, czy schematy technologiczne, na bazie tych schematów można stworzyć wręcz oprogramowanie tych systemów i tak naprawdę, więc, więc mówię, no, na pewno autonomiczność i to, cośmy już też dzisiaj podnosili, to, to, to nie jest to, że to, jest, to się dopiero wydarzy. To tak naprawdę już się dzieje coraz mocniej i tak mi się wydaje, że we wszystkich, we wszystkich dziedzinach przemysłu, we wszystkich dziedzinach, czy też programistyki, tak naprawdę to, to, to będzie miało coraz większy wpływ i tak naprawdę no, no nie ma, nie ma od tego, że tak powiem, innej, innej ścieżki, jak po prostu rozwijać to i, i pracować na tym, żeby to jak, jak najsprawniej działało i korzystać, dokładnie tak.
I, i korzystać. Jak najbardziej. Mhm. Świetnie. No to myślę, że ta nasza rozmowa jest dobrym przyczynkiem do kolejnych teraz punktów naszej agendy, w ramach których też poznacie Państwo kolejne właśnie projekty, produkty, rozwiązania.
Mhm.
Także Piotrze, bardzo dziękuję Ci za, za naszą rozmowę, za nasze spotkanie otwierające tę sesję. A ja, korzystając z okazji, też chciałbym Państwa zaprosić na nasze kolejne wydarzenie organizowane przez Polską Izbę Przemysłu Chemicznego, czyli Bezpieczna i Cyfrowa Chemia. To jest wydarzenie, które odbędzie się osiemnastego i dziewiętnastego września we Wrocławiu. Wydarzenie, które już po raz kolejny będziemy organizować w innym wymiarze niż taka typowa konferencja, ponieważ warsztaty, pokazy, spotkania okrągłych stołów, także naprawdę bardzo dużo fajnej, fajnej wiedzy takiej praktycznej. No i A B B również tam będzie.
No, na pewno, skoro, zwłaszcza że nasza akurat dywizja Process Automation, można powiedzieć, że ma siedzibę we Wrocławiu, więc, więc nie może nas zabraknąć, na pewno.
Jak najbardziej. Także w czerwcu będą ruszać zapisy. Zachęcamy do, do śledzenia naszych kanałów komunikacji. Ja dziękuję bardzo.
A może jeszcze tak dodam na końcu, że właśnie to oprogramowanie, ten I B B Ability Industrial Knowledge Vault jest stworzone, bo też przy okazji chyba ostatniego tego forum, nie, te, te, tego samego chyba, Bezpieczna i Cyfrowa Chemia, który się organizowaliśmy, organizowaliście w Krakowie i wizytowaliście, była wtedy taka właśnie wycieczka po naszym R and D krakowskim, to to oprogramowanie właśnie, ono jest stworzone w Krakowie.
Tak jest.
Czyli tak naprawdę to też jest, pokazuje, że to już kolejny raz może mówię, że A B B nie widzi Polski tylko jako kraju, gdzie jest tania siła robocza, tylko też tutaj dużo inwestuje właśnie w wiedzę i dużo tych produktów, które my później staramy się sprzedawać, czy proponujemy na całym świecie, są tworzone, tworzone w Polsce. Więc to jest na pewno fajna rzecz i to, i to no, można się tym chwalić tak naprawdę.
Jak najbardziej. Piotr wspomniał poprzednią mhm. wizytę, właśnie, poprzednią edycję tej właśnie imprezy, ponieważ mieliśmy w ramach niej wizytę studyjną właśnie w siedzibie A B B w Krakowie. Jak najbardziej.
No i tak jeszcze może jako ciekawostkę to powiem, że bo tam w tym właśnie w tym naszym R and D są różne roboty do grania w ping-ponga, czy, czy, czy jak gdyby tam dokładnie.
Stół bilardowy.
To jeszcze na razie wygląda na to, że o ile z takimi pracami typowo intelektualnymi to A I sobie bardzo dobrze radzi, to jeszcze, to, to na razie jeszcze ciężko, robot, żeby robot czy A I wygrał właśnie w ping-ponga, czy w jakiegoś bilarda z człowiekiem. Czy jeszcze jakieś manualne rzeczy nam zostaną w przyszłości, więc taka tutaj dobra wiadomość.
No albo mamy temat na rozmowę na rok kolejny, <laughs> żeby to zweryfikować.
<laughs> Dokładnie tak. Dziękuję bardzo.
Dobra, dziękujemy bardzo.